Dnia 5 czerwca 1991 roku wierni zgromadzeni przed ołtarzem polowym wzniesionym na lotnisku Aeroklubu Białostockiego podczas mszy świętej celebrowanej przez Ojca Świętego Jana Pawła II byli świadkami wydarzenia, które w dziejach lokalnego Kościoła Białostockiego zapisało się już na stałe. Tuż przed końcowym błogosławieństwem papież wypowiedział słowa.
Mając na względzie racje duszpasterskie, ustanawiam dziś dwie diecezje w tym rejonie Polski. Diecezję białostocką ze stolicą w Białymstoku, obejmującą teren tej części archidiecezji wileńskiej, która znajduje się w obecnych granicach Rzeczypospolitej Polskiej. Biskupa Edwarda Kisiela, dotychczasowego administratora apostolskiego, mianuję biskupem diecezji białostockiej. Kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Białymstoku staje się katedrą biskupa i diecezji. Po drugie, diecezję drohiczyńską ze stolicą w Drohiczynie, obejmującą teren tej części diecezji pińskiej, która znajduje się w obecnych granicach Rzeczpospolitej Polskiej. Biskupa Władysława Jędruszuka, dotychczasowego administratora apostolskiego, mianuje biskupem diecezji drohiczyńskiej. Kościół pod wezwaniem Przenajświętszej Trójcy w Drohiczynie staje się katedrą biskupa i diecezji. Pasterzom i ludowi Bożemu tych dwóch diecezji z serca błogosławię.
Stolica Apostolska nie wydała wówczas żadnego dokumentu, który potwierdziłby tę ustnie wyrażoną decyzję papieża, jako że w fazę końcową weszły już prace nad nowym podziałem administracyjnym Kościoła w Polsce. Nie ulega wątpliwości, że reorganizacja struktur Kościoła w powojennej Rzeczypospolitej stała się możliwa dzięki zmianom, jakie zaszły w państwie polskim po 1989 roku. Rozpad systemu komunistycznego, a co za tym idzie powrót do wolności i suwerenności państwa, umożliwił tak potrzebną po wojnie przebudowę struktur organizacyjnych Kościoła. Było to tym bardziej możliwe, że teraz państwo nie interweniowało w sprawy kościelne, a Kościół miał pełną swobodę w przeprowadzeniu zmian. Realizacji tego przedsięwzięcia sprzyjały też nowe regulacje kościelne dotyczące Kościoła katolickiego na Litwie i Białorusi. W Wilnie został mianowany arcybiskup rezydencjonalny Julian Steponawicius, stałą administrację kościelną ustanowiono też na Białorusi. Można więc było usamodzielnić także Kościół białostocki. 25 marca 1992 roku na mocy bulli papieskiej Jana Pawła II Totus Tuus Poloniae Populus została nadana Kościołowi w Polsce nowa struktura organizacyjna, dzieląc terytorium Polski na 39 diecezji i archidiecezji zamkniętych w 13 prowincjach kościelnych oraz ustanawiając dwa ordynariaty, polowy i dla wiernych obrządków wschodnich. Tego samego dnia nuncjusz apostolski w Polsce, arcybiskup Józef Kowalczyk, wydał dekret o ustanowieniu i określeniu granic nowych diecezji i prowincji kościelnych w Polsce oraz przynależności metropolitalnej poszczególnych diecezji, a papież Jan Paweł II w liście apostolskim Polonia Cepit Habere, przesłanym na ręce biskupów polskich, powiadomił ich o ustanowieniu nowej organizacji kościelnej. I tym samym dokumenty papieskie weszły w życie, nabierając mocy prawnej. Mocą tych decyzji papież podniósł istniejącą od niespełna roku diecezję białostocką do rangi archidiecezji i ustanowił białostocką prowincję kościelną, w skład której weszły archidiecezja białostocka oraz diecezje łomżyńska i drohiczyńska. Dotychczasowy biskup białostocki Edward Kisiel został podniesiony do godności arcybiskupa i metropolity białostockiej prowincji kościelnej. Paliusz otrzymał 29 czerwca 1992 roku.